Cześć, witajcie. Niestety smutny wieczór dla polskiego boksu. Polski boks stracił dziś w Rzeszowie jedynego mistrza świata, aktualnego mistrza świata, jakiego mieliśmy nad Wisłą. Kategoria sto jeden sześćset, kategoria bridgerweight, Łukasz Różański przegrywa z Lawrence'em Okoliem i Lawrence Okolie detronizuje Łukasza, zabiera mu pas W B C. Jeszcze przed godzinę, dwie godziny przed walką w rozmowie ze Sky Sports w szatni w Rzeszowie Brytyjczyk mówił, że ruszy do pierwszej rundy. Ciekawostka, Piotr Jagiełło, komentator, współkomentator tej, tej walki dla T V P Sport, e, przekonywał, mówił, napisał na, na Twitterze, że Okolie na godzinę, czy na dwie godziny przed walką waży sto osiem kilogramów. Przypominam, kategoria bridger limit to jest sto jeden sześćset, więc no sporo, sporo on przybrał na, na wadze Okolie. E, to prawdopodobnie też świadczy o tym, że rzeczywiście musiał z, naprawdę zbijać tą, tą wagę, zrobić ten, ten limit sto jeden sześćset. Od pierwszej sekund, od pierwszych sekund tej walki tak naprawdę Łukasz miał problemy z wejściem do e, półdystansu. E, różnica siły, ale też szybkości zadawanych e, ciosów. Te ciosy po prostu ręce nie wracały do, e, do gardy Różańskiego. E, tak naprawdę różnica klas. Joe Gallagher w rozmowie z Ring Polska dzień wczoraj na oficjalnym ważeniu przekonywał, że, że, że Łukasz nie wejdzie do półdystansu, że, że jeśli będzie chciał tam wejść, jeśli chciał, będzie chciał podejść do Okoliego, to tu cytuję, natrafi na piekło. Natrafi na piekło, czyli tak jak mówił Gallagher, będą to szybkie, gwałtowne, ale bardzo silne ciosy. No i tak to się sprawdziło. Łukasz tak naprawdę, czy, czy my możemy mówić, negować Łukasza? No, zrobił swoje rok temu, sprawił sensację pewnie dla wielu. Był totalnie nie, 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 wielką niewiadomą, tak? Nie, jeśli, jeśli wygrywasz ze Szpilką w pierwszej rundzie, jeśli wygrywasz z Babiczem w pierwszej rundzie, to z jednej strony jest to bardzo efektowne, a z drugiej dalej jesteś po prostu niewiadomą. Chociaż oczywiście ta walka też zakończyła się w pierwszej, w pierwszej rundzie. Trudno powiedzieć teraz, co z Łukaszem. Wydaje mi się, że bez względu na wynik Łukasz pewnie myślał trochę o tej wadze ciężkiej, nawet przed, tą, przed tym pojedynkiem. Pewnie upatruje tam swoje szanse w zarobieniu fajnych pieniędzy. Ten pojedynek pokazał, że Okolie chyba zdał taki test z, prze-, prze-, z przejściem do wagi ciężkiej. Raczej chyba nie będzie szukał tutaj wielkich pojedynków w kategorii bridger, bo wielkich pojedynków w kategorii bridger po prostu nie będzie. Ta kategoria być może za dziesięć lat będzie miała jakieś tam znaczenie, być może urośnie, tak? No ale jeśli E, Oleksandr Usyk jest mistrzem niekwestionowanym, mistrzem świata wagi ciężkiej, a praktycznie e, jest w tym limicie kategorii bridger. To trudno traktować kategorię bridger jakoś bardzo poważnie, no, jest to, jest to utrudnione. Zobaczymy, jak to będzie za pięć sześć lat, po prostu tych walk w kategorii bridger jest zbyt mało, żeby to, żeby to określić. Były różne możliwości. Ja rozmawiałem w hotelu Verte w Warszawie na konferencji, na, już po konferencji prasowej, tej pierwszej, anonsującej pojedynek Lawrence'a Okoliego z Łukaszem Różańskim. Wspominałem Łukaszowi, gdy zadawałem mu pytanie o to, czy po prostu wybrał tego najcięższego, naj, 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 najcięższego rywala. On wspominał, że no w sumie to była jedyna, jedyna opcja, tak? No, ale oczywiście patrząc te, te wcześniej, te, te momenty wcześniej, kilka miesięcy wcześniej, to wiemy doskonale, że byli inni też rywale, tak? Mógł między innymi Badou Jack, chociaż z tym, z tym oczywiście nic nie wyszło. Jeszcze wcześniej było Oscar Rivas przed Babiczem, do tego też również nie doszło. No wydaje się, że po prostu Okolie przez swoje warunki fizyczne, przez swoją brutalną siłę, przez to, że on sam wspominał, że nie robił dwadzieścia kilogramów do, do kategorii junior ciężkiej, tak to mogliśmy spodziewać, że gdzieś w połowie drogi się spotka z tym limitem sto jeden sześćset i gdzieś w tym wszystkim będzie musiał, będzie musiał nadal robić tą wagę, więc będzie ta dysproporcja w warunkach fizycznych. No była ogromna, ale nie tylko w warunkach fizycznych, ale także w szybkości, w dynamice, w timingu, to wszystko miało Okolie. Tego w piątek wieczorem w Rzeszowie w hali pod Promieniem miał już niestety były mistrz świata W B C wagi bridger. Sama karta, sama gala, wydaje mi się, że świetny knockout Josvanego Garcia, który prawdopodobnie będzie takim zawodnikiem, który po prostu będzie wystawiony gdzieś w pewnym momencie na jakiś zagraniczny wyjazd. Ma kontrakt z Knockout Promotion, dogada-, dogadali się panowie po tym, jak kontrakt Polsat Boxing Promotion został jakby zakończony, bo ten projekt, ten zawodowy projekt Polsat Boxing Promotion odszedł w zapomnienie. Był tam jeszcze kontrakt chyba menadżerski z Krystianem Karzyszką, doszło do współpracy. Teraz Garcia jest pięściarzem nokautu. Wydaje się, że po prostu będzie w najbliższych dwóch latach pewnie czekał na jakiś duży pojedynek e, zagraniczny. Fiodor Czerkaszyn, przerwanie chyba narożnika, jak dobrze, jak dobrze to zauważyłem. Trochę dziwne, no ale wydaje się, że, że Fiodor po prostu teraz musi czekać na kolejną szansę, na kolejne wyzwanie. Na pewno wyglądało to lepiej niż w tej walce w Białymstoku, bo tam wyglądało to bardzo średnio, chociaż e, trzeba brać pod uwagę to, że wtedy Fiodor miał problemy osobiste, e, no co spowodowało, że, że jednak e, mógł, to mogło spowodować gorszą formę. Dziś było dużo lepiej, tak samo było dużo lepiej z, z Janka Czerklewicza, który dał fajny boks i już tam kilka osób na Twitterze wspomniało o walce z Pawłem Stępniem. Ja też bym to bardzo chętnie zobaczył. Fajny, fajny pojedynek. Chociaż no, z drugiej strony Teraz to zejście do kategorii super średniej nieco może eliminować te potencjalne pojedynki, chociażby właśnie z Pawłem Stępniem, który jest w limicie wyżej, w limicie, który Czerklewicz dobrze zna, ale teraz chce jednak walczyć w kategorii super średniej. Zobaczymy, jak to tego, co z tego wyjdzie. Smutny czas, smutny moment. Miejmy nadzieję, że w najbliższych dwóch latach doczekamy się znowu mistrza świata. Być może w osobie Michała Cieślaka, być może Mateusza Masternaka, chociaż w tym przypadku no tutaj no jednak musiało być takie przyspieszenie promotorskie, bo w obecnej sytuacji nie wiem, czy, czy Mateusz jest w stanie w najbliższych, nie wiem, chociażby nawet dwóch latach zaboksować o tytuł i czy jego niecierpliwość w pewnym sensie i to ułożenie poza, poza sportowe, tak, to, że ma kochający dom, rodzinę, ma swoje biznesy, ma treningi personalne, gdzieś ta praca zawodowa jest również pozasportowa, tak. Jego żona również świetnie prosperuje jako trener personalny, jako mają różne biznesy, więc łatwiej jest z tego miejsca jakby odejść od, od, od boksu, szczególnie mając rocznik osiemdziesiąty, będąc z rocznika osiemdziesiąt siedem, tak, wiemy, że to jest jednak trzydzieści siedem lat. Miejmy nadzieję, że Mateusz jednak wytrzyma jeszcze dwa trzy lata, powalczy i spróbuje e, po raz drugi w swojej karierze zawalczyć o, o tytuł i walkę o tytuł wygrać, zdobyć mistrzowski pas, bo jak tak patrzymy na tych innych zawodników w polskim boksie, to nie, nie prędko możemy się doszukać tego, tej mistrzowskiej szansy. Wydaje się rzeczywiście albo Cieślak, albo Masternak. To są takie dwie nasze szanse na to, żeby odzyskać tytuł. Pewnie już nie w kategorii bridger, a dalej w kategorii junior ciężkiej. Dobrej nocy, trzymajcie się, pozdrawiam, cześć.